Po raz pierwszy biorę się za rok, którego mogę nie pamiętać, a jednak wiele z wątków roku 1980 towarzyszy mi do dziś, bo działy się rzeczy, które miały wpływ na wiele innych rzeczy i tak się rozkładały jak kolejne gałęzie drzewa albo piramida. Byle nie marketingowa, ale o tym użyję waszego ulubionego sformułowania w innym odcinku, bo dziś cofamy się najdalej do tej pory, aż o 44 lata. W Polsce, skrótowo ujmując, za ciężką żelazną kurtynę, za którą w sierpniu tegoż roku świat zaglądał nadzwyczaj zaciekawiony bo po długich latach pojawiła się nadzieja na wolność. To oczywiście strajki w Stoczni Gdańskiej i nie tylko, zakończone porozumieniem sierpniowym i narodzeniem się ruchu NSZZ Solidarność, a także początki nazwiska, które do dziś jest jednym z najczęściej wymienionych przez bodaj wszystkich moich i nie tylko moich zagranicznych znajomych, Lech Wałęsa. I to jest wątek podstawowy, kluczowy, którego rozwój nawet całkiem świadomie obserwowałam jako dziecko. Z dziecięcą percepcją wprawdzie, ale na tyle, ile mogłam rozumieć drogę ku wolności, no na tyle rozumiałam. I, i cieszyłam się z niej taki, na taki swój dziecięcy sposób. Na świecie wcale nie było spokojniej. I w ogóle mam taką refleksję po przygotowaniu już tylu odcinków w Ona mi towarzyszy coraz częściej, bo gdy zagłębiam się w kalendarium danego roku przed przygotowaniem sobie takiego szkicu, odcinka, takiego rusztowania, co tam się na świecie działo oprócz mody. No to odnoszę wrażenie pewnej dziecięcej naiwności, z którą moje pokolenie w Kraczało w dorosłość takiej pewności, że może być tylko lepiej i że wszystkie światowe zawirowania mamy już za sobą, a ostatnim dramatem była wspominana przez dziadków druga Wojna światowa. Oczywiście upraszczam, natomiast widzę jedno: nie było czegoś takiego jak rok lepszy czy spokojniejszy od innych, przynajmniej we współczesnej historii, którą tu omawiam. Takie podejście nie pomogło nam u progu nowych lat dwudziestych, które rozpoczęliśmy sporym tąpnięciem. Do niespodzianki w postaci pandemii mamy jednak na razie ponad cztery dekady. Zatańczmy zatem, kompletnie nieświadomi tego, co nas czeka. Skąd pomysł by tańczyć? Otóż przełom lat 70. i osiemdziesiątych był roztańczony bez względu na położenie geograficzne. Tak jak lata 60., widzę jako zafascynowane nowymi technologiami i ciągnące w strony futurystyczne. Tutaj taka mała dygresja, film Absolvent i pewien słynny cytat znajomego rodziców, młodego Benjamina, którego grał Dustin Hoffman. Ten e, znajomy mówi do niego. One word, one word, Benjamin. Plastics, czyli jedno słowo plastik. I tym. Podkreśla, jak będzie wyglądała przyszłość i w co należy inwestować, i w co należy wierzyć. No, jak to się skończyło, dobrze wiemy. Lata 60., lata 70 z kolei dla mnie są mocno nasiąknięte wpływami muzycznymi, najróżniejszymi od jazzu przez rock itd. Tak tak lata 80. Za to właśnie tańczyły i to tak na 200%. Wprawdzie mam w pamięci wizję głównie z oceanu. Zacznijmy jednak lokalnie, od nagrody Barbary Hoff, ogłoszonej w pierwszym numerze przekroju roku 1980. Otrzymał ją Artur Turalski za kostiumy do filmu Podróż Magiczna. Był to, uwaga, film baletowy. Kostiumy więc musiały spełniać podwójną funkcję, nie tylko zdobić, lecz także podkreślać ruch no i też go nie krępować. Jak pisała w swojej recenzji Barbara Hoff, niektóre z kostiumów zupełnie odchodziły od tradycyjnie pojmowanych strojów baletowych. Ważne były detale, drobne elementy, sprzączki, przeszycia. Bo właśnie o to chodziło w owym czasie. Czerpało się wybiórczo, by wokół klasycznych modułów budować coś zupełnie innego. Weźmy takie na przykład baletowe rajtuzy czy rajstopy, e, znane wówczas lub już, już dobrze, no, raczej oczywiste wręcz opatrzone. Co się z nimi dzieje? Stary dobry nylon zamieniamy na spandex, elastyczne włókno wynalezione już pod koniec lat 50., niespodzianka. Czasem w to trudno uwierzyć, tak mocno się kojarzy z ATisami, że tak się kolokwialnie wyrażę. Spandex może zachować delikatny, pastelowy klimat, niczym z baletu Jezioro Łabędzie, ale po co, gdy mamy do wyboru tyle innych kolorów. W dodatku jest bardziej wytrzymały niż nylonowe rajstopy. Nie zaciąga się, nie puszcza oczek, nie trzeba go nosić do repasacji. Kto wie, ten wie. I znacznie lepiej zapada w pamięć. To zapewne dzięki swojemu charakterystycznemu połyskowi. I tu chciałabym przeskoczyć do lat 2000: gdy triumfy święciła marka American Apparel, a jednym z flagowych jej modeli były właśnie takie lajkrowe, bo spandex to lajkra leginsy We wszystkich kolorach tęczy. O Marce wspominałam w odcinku o roku 2009 przy okazji amerykańskich blogerek, które sobie ją szczególnie ukochały. Znajdźcie jakąkolwiek kampanię reklamową z tamtego czasu, a potem włączcie sobie zwiastun filmu Alana Parkera, Fame. Wrzucam link w opisie odcinka. I połączcie sobie kropki. Legginsy, kolorowe rajstopy, krótkie topy i spódniczki inspirowane baletowym tutu. Króciutkie, niekrępujące ruchu, czasem warstwowe, czasem z tylko jednej warstwy cienkiego materiału, z wysokim pęknięciem, by ani przez moment nie przeszkadzać w tańcu. Do tego body, nigdy wcześniej tak popularne jak wtedy, z rękawami długimi, trzy czwarte lub całkiem krótkimi, albo takimi motylkowymi nawet, z okrągłym dekoltem z przodu i z tyłu, albo taki dekoltem V, też z przodu i z tyłu. Albo zakładane kopertowo, no, stanowiące taką wdzięczną warstwę. Również noszone nietypowo, bo na wierzch leginsów, zamiast pod spód, i tak zapinane na wierzchu. E, widzicie to, prawda? Jak sobie pomyślicie lata 80., no to widzicie body, którego absolutnie nie chowamy i które nie udaje ani przez chwilę topu. E, I jeszcze getry które w czasach początków blogerek modowych zyskały błędne znaczenie i stały się określeniem zamiennym na leginsy. I nie dało się tego zatrzymać. A getry to są ocieplacze noszone w kostce lub podciągnięte nieco na łydkę oraz nieco rzadziej też noszone na przedramionach. Tutaj możemy podziękować Avril Lavigne, która w 2002 roku przywróciła je do łask w sposób hybrydowy, taki skatersko pankowy. One często były na niej, tak przynajmniej pamięć mi podpowiada, w takie czarno-białe paski. Styl ubierania się z filmu Fame zatoczył szerokie kręgi i do dziś zbiera żniwo. Oczywiście pozytywne. Połączenie tańca z modą w najprostszym wydaniu to przecież balerinki po raz kolejny na czasie, a w dodatku w sumie najbardziej mam wrażenie dzięki Miucci Pradzie i Miu Miu noszone identycznie jak w Fame ze skarpetkami i getrami zachodzącymi na ich wierzch. To w kolekcji na jesień 2022. Nie był to pierwszy raz, gdy prada sięgała po balerinki, natomiast pierwszy raz od dawna, gdy miało to aż tak duży wpływ na modę mainstreamową. Była jeszcze kiedyś, a dokładniej na wiosnę 2006 roku, kolekcja linii Mark by Mark Jacobs, wypełniona po brzegi inspiracjami z baletowych i takich tanecznych lat 80.. Warstwowo nakładane elementy, topy i t-shirty, marszczone leginsy, delikatne, obcisłe topy, zdobione lekkimi spódniczkami, noszonymi na rajtuzy rzecz jasna obcisłe kombinezony, getry, i tak dalej. Całość była mocno pastelowa, zachwycająca prostotą pomysłów i kreatywnością autora jednocześnie. I uwaga niespodzianka: niespodzianka. coś mi świtało, gdy oglądałam niedawno kolejną kultową kolekcję Miumiu Miu na wiosnę-lato 2023, e, aż by się chciało rzec inny kompozytor, ta sama forma. To są historie nieprzypadkowe, łącznie z widoczną bielizną, która w temacie stroju do tańca absolutnie nikogo nie dziwi, bez względu na to, czy mówimy o tańcu nowoczesnym, balecie czy różnych kategoriach tańca towarzyskiego. Czy nawet historiach łyżwiarskich. No po prostu majtki wystają i dają się zauważyć, bo po prostu tak jest wygodniej i można tymi nogami machać na prawo i na lewo i absolutnie nic nas nie krępuje i, i tyle. E, jeśli poszukujecie czegoś, co będzie mniej opatrzone przez takie trendy, jak TikTokowy Balletcore, to zachęcam do obejrzenia filmu Parkera Fame, polski tytuł to Sława. Jest jeszcze serial z późniejszych lat 80., ale ja tutaj bym optowała za filmem mimo wszystko. Zobaczycie tam między innymi wokalistkę Irenę Karę, która kilka lat później wystąpiła w filmie Flash Dance i wystąpiła i zaśpiewała podobnie jak Fame oraz Barego Millera, którego możecie z kolei kojarzyć z filmu Gorączka sobotniej nocy. Tu też obok niego czy nawet nad nim, no bo tutaj Miller miał taką rolę poboczną, a John Travolta błyszczał w roli absolutnie niezapomnianej. Myślę, że ta rola y, gdzieś w pewien sposób musiała go zaprowadzić na parkiet Jack Rabbit Slim's Twist Contest. O tym było w odcinku o roku 1995. Tak powiem tajemniczo, choć pewnie uśmiechacie się pod nosem, no bo jeśli Travolta i tu jest, to raczej wiadomo w jakich okolicznościach. Dodam tylko, że jego partnerka miała złote buty Chanel. No o tym też było w owym odcinku, ale może tak dla zachęty, jeśli ktoś jeszcze nie słuchał, rok 95 sobie na was cierpliwie czeka. I jeszcze taka ciekawostka o filmie Parkera, już wracając do roku 80. Za kostiumy odpowiadała tam Ellen Mirożnik, której dokonania możemy dziś podziwiać między innymi w serialu Bridgertonowie, czy w filmie Oppenheimer. W Sławie wspierała ją Christy Zia, która z kolei stanowiła jeden z moich ukochanych kostiumograficznych duetów w filmie Revolutionary Road, polski tytuł Droga do Szczęścia, wraz z Albertem Wolskim. A w filmie jeden z ukochanych aktorskich duetów z kolei, czyli Kate Winslet i Leonardo DiCaprio. Niektórzy złośliwie mówią, że to jest taka wersja, którą można by było nazwać Titanic 2, gdyby Titanic nie, nie zatonął, <grymnie> jakby wyglądało małżeństwo Kate i Leonardo. Więcej nie zdradzę. W filmie Droga do Szczęścia też wybitne stroje połowy lat 50., niezwykle inspirujące również dziś. No i Albert Wolski odpowi odpowiadał za nie, a w 80. roku otrzymał Oscara za kostiumy do filmu All That Jazz. Cały ten zgiełk. Jeśli Oscar za kostiumy trafia do autora strojów do tańca, to wiedz, że coś się dzieje. Triumfuje podczas tych Oscarów reżyser Bob Foss i jego produkcja z 1979 roku, która właśnie takim tanecznym krokiem, o którym mówiłam na początku odcinka, w grudniu 79 poprowadziła do zmiany siódemki na ósemkę w dacie. Foss to nie tylko reżyser, lecz również tancerz i choreograf. Cały ten zgiełk to jest po części dzieło autobiograficzne. Słowa wypowiadane przez głównego bohatera, It's Showtime, folks, na dobre się zapisały w popkulturze. Różne cytaty, cytaty cytatu były wykorzystywane. Takim najbardziej wyrazistym jest bodaj ten z serialu Zadzwoń do Saula, gdzie bohaterowi towarzyszyła nawet ta sama muzyka, co u Fossa, czyli koncert Giedur na smyczki Vivaldiego. No i oczywiście słynne słowa. Oryginalna scena, odmieniana przez różne przypadki czy tam wariacje, to jest jedno z najdoskonalszych ujęć codziennej rutyny. Powtarzanych co rano czynności, otwierających nas na cały dzień. Gdy przyjrzymy się dokładniej, dostrzeżemy paralele z tańcem. Choreograficzne repetycje, którymi może być podniesienie głowy do lustra, czy łyknięcie tabletki takim charakterystycznym gestem. No, doskonałe, Bob Foss. Kult tańca na początku lat 80. był częścią większej całości, a mianowicie kultu sportowej sylwetki. Ruch i budowanie sprężystego, fizycznie doskonałego ciała zajmowały coraz wyższe miejsce na liście życiowych priorytetów. Panowie wpatrywali się w imponujące mięśnie Arnolda Schwarzenegera. Raczej się bały, że ćwiczenia spowodują rozrost ud czy ramion, a przede wszystkim, że swoimi efektami postarzą. Przynajmniej tak czytamy w książce, w która w 1980 roku znajdowała się na wielu polskich półkach. Ewa Zawsze Młoda, Bogusławy Wydmuchowej. Znajdziemy tam m.in. rozdział o w czasach, na których się nie wypoczywa. Cytuję: Tu się nie podpatruje, kto z kim chodzi po południu na kawę. Tu się nie myśli o strojach ani nawet o flirtach. Tu się nie wypoczywa, tu się wyłącznie chudnie. Mam wrażenie, że napięty grafik tych wczasów mógłby zawstydzić samą Annę Lewandowską, której fitnessowe wyjazdy ponoć do najłatwiejszych nie należą. Oto przykład takiego fizycznie aktywnego dnia dla wczasowiczów. Znalazłam go w wyżej wymienionej książce. Przed śniadaniem truchcik po sosnowym lesie. Prowadzi on na plażę, na poranną gimnastykę. Po śniadaniu kolejną gimnastyka na sali, lekkoatletyka atletyka terenowa, gry sportowe i zabawy z piłką na boisku. Sucha zaprawa na specjalnych przyrządach i rowerkach stacjonarnych, potem również na rowerach klasycznych, na dosyć długich odcinkach i niełatwym terenie. Do tego 40 minut pływania i ćwiczeń, a po kolacji 2 godziny tańca. W międzyczasie lekkie posiłki i niesłodzona kawa. Książka podaje, że rekordowy organizm podczas dwóch takich turnusów zrzucił aż 23 kg. Ewidentnie nikt wtedy nie liczył masy tkanki tłuszczowej czy mięśniowej, tylko wpatrywał się bezkrytycznie we wskazówkę wagi. Tyle dobrego, że w książce możemy przeczytać o istocie mięśni i dbaniu, by ich z wiekiem za szybko nie stracić. No, brawo. W czasy te były fundowane przez zakłady pracy, już tyle dobrego, kto jednak mógł sobie pozwolić na dwa tygodnie spędzone z dala od rodziny. Nie ma co się oszukiwać. W latach 80. dom bez kobiety walił się natychmiast. Zapewne stąd tak duża popularność ćwiczeń domowych z telewizorem, która, który on wówczas był takim naszym YouTube'em, o ile oczywiście mieliśmy w domu telewizor, bo to naprawdę nie było oczywiste. A zaczęło się od złamanej kostki. Niejaka Jane Fonda miała pecha na planie filmu Chiński Syndrom pod koniec lat 70. Zmusiło ją to do porzucenia ukochanego baletu, a miłość to była ogromna. W wywiadzie dla Voga z 1979 roku mówiła, że gdziekolwiek by nie miała planu filmowego, w pierwszej kolejności sprawdzała, gdzie jest szkoła baletowa. Śmiała się wówczas, że uczyła się baletu we wszystkich możliwych miejscach na świecie. Ponieważ pozostawanie w formie bez względu na okoli okoliczności, dla aktorki, szczególnie w tamtych czasach, to być albo nie być, zaczęła poszukiwać innych form aktywności, tak żeby tej kostki nie nadwyrężać, ale jednak, żeby formy nie tracić. No i tak się wkręciła w zajęcia aerobowe prowadzone przez Leni Kazden. Wkroczyłam w tak zwane dorosłe życie w czasach, gdy kobietom nie oferowano wymagających ćwiczeń fizycznych. Nie powinnyśmy się pocić ani mieć mięśni. Teraz wraz z czterdziestoma innymi kobietami przez półtorej godziny poruszałam się bez przerwy w całkowicie nowatorski sposób. Tak wspominała później. W roku 1980 wraz z Leni prowadziły już studio w Beverly Hills z myślą o kobietach przede wszystkim, by wreszcie poczuły się komfortowo, uprawiając wysiłek fizyczny. Później w 1981 roku przyszła pora na książkę. W 1982 roku Jane Fonda z Workout Book wskoczyła na szczyt listy amerykańskich bestsellerów. Towarzyszyła jej płyta winylowa, dzięki której Fonda mogła być towarzyszką ćwiczeń w domowym zaciszu. A rok później przyszła pora na rewolucyjny i wcale nie przesadzam, program treningowy na kasetach VHS. Pomysł narodził się dokładnie w 1980 roku, gdy produ producent telewizyjny Stuart Karl zasugerował fondzie dodatkowe zilustrowanie książki właśnie filmami wideo. Mówiłam przed chwilą, że telewizor w domu nie był sprawą oczywistą, a co dopiero odtwarzacz VHS. Dlatego idea ta musiała chwilę poczekać. Gdy jednak ujrzała światło dzienne, na no dobre zmieniła tory domowej aktywności fizycznej. Do tej pory, jeśli nie siłownia czy sala gimnastyczna, pozostawały kilkuminutowe treningi w telewizjach śniadaniowych. O konkretnej porze. Nie zdążysz, tracisz. A tu nagle za niecałe 18 dolarów zapraszała się do domu prawdziwą mistrzynię gatunku, która dokładnie prezentowała każde ćwiczenie, motywowała energicznym głosem, a przy okazji inspirowała do ruchu oraz sportowego ubierania się. Body, rajtuzy, getry, opaska na głowie i pełny makijaż. Bo czemu nie? No i też super ułożone włosy, bo czemu nie? Wpływy baletu były widoczne gołym okiem. Żadne były jakie t-shirty czy shorty ze sklepu sportowego. Można ćwiczyć i super wyglądać jednocześnie. No i kolejna sprawa, wiek. W momencie premiery pierwszego treningu aktorka miała 45 lat. Dziś myślę sobie: okej, okay, była o rok starsza ode mnie i tyle bez oceniania. Ale w latach 80. 40. była momentem granicznym, szczególnie dla kobiety. A dla aktorki no to już brak słów. Zresztą niedawno trafiłam na fragment wystąpienia Kim Cattrall, grającej rolę samanty w serialu Seks w Wielkim Mieście która w momencie otrzymania propozycji zagrania w tym serialu miała 43 lata. Z początku stwierdziła, że to nie jest dla niej, bo jest za stara. Producent Michael Patrick King miał odpowiedzieć, że jej postać jest właśnie po to, by wreszcie zmienić opinię o kobietach po czterdziestce. Składam wszemi wobec podziękowania, że jednak się zgodziła. No bo w tym Departamencie odniosła niezaprzeczalny sukces. No i z dzisiejszej perspektywy trudno w to uwierzyć naprawdę, że 40 była jakimś takim punktem granicznym. No ale faktycznie tak to wyglądało. Przedziwne. Dobrze, że mamy to za sobą naprawdę. Niektóre rzeczy lepiej tam zostawić, gdzie wehikuł ląduje i stamtąd ucieka. Jak się miała moda sportowa do Polski? Tu kurtyna wcale tak ciasno zasunięta nie była. W użyciu nie tylko dresy drużyny klubu sportowego Tęcza z trenerem Jarząbkiem na czele, a Ryszardem Ochuckim na fotelu prezesa, bo film Miś to rocznik 1980, tak przy okazji. W rubrykach mody w gazetach polecane były gorąco rajtuzy i getry w komplecie z mini spódniczkami lub swetrowymi sukienkami, które Barbara Hoff przyrównywała do przedłużonych bluz treningowych. Jest wielki nawrót wojskowych rzeczy, pisze Barbara Hoff. Kurtki wojskowe, te z fałdem z boku na plecach, są już klasykiem. Robi się je ze skóry i materiału. Ciężkie i ocieplane, całe laminowane. Potwierdza to garderoba bohaterów wspomnianego filmu Barei. Można się wręcz zabawić w liczenie kurtek wojskowych typu M65, to te krótkie z nakładanymi kieszeniami, zielone, lekko ściągane w talii jeśli ktoś sobie życzy, wcale nie trzeba ich ściągać. Podpowiem, że nosi je cała ekipa filmowa oprócz dziedzica pruskiego. No a skoro, skoro przy misiu już jesteśmy, od lat uważam, że na szczególną uwagę zasługuje kożuch noszony przez Aleksandrę Kozeł. Brązowy, zdobiony haftami oraz podbity żółtym futerkiem, które pięknie układa się w kołnierz oraz definiuje mankiety i brzegi. Niepotwierdzone plotki sugerują, że był to prywatny kożuch aktorki Krystyny Podleskiej. Wcale by mnie to nie zdziwiło. Podobnie jak to, że najprawdopodobniej pochodził z Turcji, jak większość kożuchów w naszych szafach w tamtym okresie. Prywatna dygresja. Ja się urodziłam w 80 roku i pierwsze moje zdjęcia w otoczeniu rodziców i ich znajomych wyglądają tak: maleńkie dziecko i same kożuchy. Zresztą sam Bareja, nieco wcześniej w filmie Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, pociągnął zabawny kożuchowy wątek. Ten element garderoby był niczym święty gral. W środku lata, gdzieś w hotelu na warszawskim starym mieście, mieszkał pewien turek, który sprzedawał kożuchy tylko w tajemniczonym. Można by powiedzieć na hasło. To zresztą z tego filmu pochodzi cytat, ta pani przyszła w tym korzuchu i w nim wychodzi. Cudze chwalicie, swego nie znacie, bo pan Pablo Picasso na przykład pod koniec lat 40. przywiózł swojej ówczesnej partnerce, Françoise Gillot, właśnie taki kożuch z Polski, z Podhala. Przywiózł mi z Polski płaszcz, brązowy koszuch z ludowym haftem w czerwonym, niebieskim i żółtym kolorze, podszyty czarną owczą wełną. Wspominała w swojej autobiografii. Fragment ten znalazłam w artykule o Wojciecha Delikty. Oddaję do źródeł. To jest artykuł, który powstał przy okazji wystawy Picassa, która była w zeszłym roku w muzeum. Narodowym w Warszawie. E, powstało aż 14 wersji grafiki Françoise w tym kożuchu. E, one były na tej wystawie. No można znaleźć jedną taką graf grafikę właśnie w tym zalinkowanym artykule. Kożuchy miały u nas rację bytu nie tylko ze względu na modę czy podkreślenie swego rodzaju statusu czy odpowiednich znajomości, no bo przecież ktoś z Turcji ten kożuch musiał przywieźć, względnie się go upulowało na ciuchach gdzieś albo w jakimś komisie luksusowym. E, tu zdecydowany wpływ na styl ubierania się miała pogoda. Zmiany klimatyczne nie postępowały tak szybko jak dziś, zimy były długie i prawdziwe. Śniegi, mrozy, wszak zima stulecia była na rok przed omawianym dziś fragmentem dziejów. Kożuchy czy futra to takie pierwotne ocieplacze, które, mimo już całkiem przecież zgrabnego rozwoju technologii tekstylnych w latach 80., wciąż stanowiły pierwszy wybór. Jeszcze, bo wraz z modą sportową miały pojawić się bardziej humanitarne, choć niezbyt ekologiczne alternatywy. Wracając do mody sportowej, w takiej grab, zgrabnej książce Stylepedia, porządkującej różne style minionych dekad, trafiłam na doskonały opis estetyki związanej z aktywnością fizyczną, szczególnie z aerobikiem. Mamy tam kilka elementów obowiązkowych, jak body getry czy bluza z dużym, asymetrycznym dekoltem, obowiązkowo odsłaniająca jedno ramię. Rysunek różowego body z dekoltem w szpic przypomniał mi wizerunek kobiety, która przewija się przez wehikuł dość regularnie, bo z każdą płytą zaskakiwała nas czymś nowym. Confessions on a Dance Floor to płyta Madonny z 2005 roku, promowana singlem Hang Up z pasażowym samplem piosenki Gimme, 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 aby. Powiem tak, obejrzyjcie fragment treningu Jane Fondy, a potem włączcie sobie teledysk Madonny. Nie byłoby jednego bez drugiego. Echa treningów Jane Fondy znajdziemy też w tegorocznych propozycjach z wybiegów. Dzianinowe body u Victorie Beckham, warstwowe stylizacje u Ferragamo czy Iseya Miyake. Szara dresowa bluza pojawiła się nawet w wiosennej kolekcji Gucci, również w wersji przedłużonej, o której wspominała pani Hoff. Nicolas Geskier, swoje propozycje dla domu mody Louis Vuitton konsekwentnie uzupełniał w białe baletowe rajstopy. Nieprzypadkowe są neonowe akcenty u Miu, Miu czy Koperni. W wiosennej odsłonie linii Uniqlo U, przygotowywanej przez Kristowa Lemera. pojawiły się stare, dobre rajtuzy w stylizacjach tak skomponowanych, że modelki śmiało mogłyby się dokleić do planu filmu Fame i nikt by się nie zorientował. Zapomniałabym o torebkach, zarówno nerkach kwintesencji lat 80. przecież, jak i większych torbach treningowych. Zwykle nylonowych, dość kolorowych, idealnych, by pomieścić rzeczy na siłownię. Szczególnie nerki przeżywają dziś renesans, nie tylko za sprawą bestsellerowego półksiężyca jabłońskiej marki Uniqlo, znów ją wspomnę, choć on tutaj się zasłużył szczególnie. No, czekam jeszcze na oficjalny powrót opasek na głowę z materiałów Rote. A na razie wskakuję w rajtuzy. I w body, by poćwiczyć z panią Fondą. Dam znać, jak było. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, usłyszymy się za dwa tygodnie.